Mały czy duży, nieważne to jest.
Niski, wysoki, bez znaczenia też.
Gdy bawisz się i śmiejesz cały dzień.
Trafiłeś w sedno, Duży!
Dzięki, Mały!
Skakać, szaleć, tańczyć i swawolić. Na przerwę sobie nie pozwolić. Ślizgać się na lodzie, lecieć ponad chmury. Nie ma znaczenia, jakie jesteś postury. Nieźle! Nie ma znaczenia, gdy masz coś do zrobienia. Oto my, Duży i Mały! Yeah!
I tak sobie brzęczy. O, cześć. O, o, o. Czy to brzmiało dobrze według was? Nie, dla mnie też nie. E, mały! E, e, ble, ble, fuj, lepki papier. Co tu się dzieje? O, doniczka. O, Mały, Mały, co? E, pszczoła. O!
Pszczoła, dawaj ją, pszczoła!
Mały, zostaw tę pszczołę w spokoju, to i ona cię zostawi.
Nie ma mowy! Zawoła swoje przyjaciółki i będziemy pokryci pszczołami! Pszczołami! Nie martw się, Duży.
Hej, pszczoło, chodź tu, chodź tu. Przez okno, przez okno, przez okno, leć, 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 dobrze. Trzymaj się.
Dobra, gdzie ona jest? Gdzie ona jest? gdzie ona jest?
Hej, już dobrze, dobrze, wyleciała przez okno. Ale jak znowu zobaczysz pszczołę, nie musisz się martwić, nie musisz się bać.
Dobra, Duży, ani słowa więcej. Kto powiedział, że się bałem? Rozejrzyj się. Taśma klejąca na suficie, parę rzeczy przewalonych na podłogę, o tam, naleśnik w kącie i wiesz co? To wszystko dzięki mnie, dobra? Ja cię chroniłem!
Mały, nie potrzebowałem i nie potrzebuję ochrony. Pszczoły cię nie skrzywdzą, chyba że...
Nie skrzywdzą cię? To pszczoły, Duży! Duży, jeśli nie uważasz, że byłem bohaterem, to teraz ci pokażę, bo musisz poznać prawdę o pszczołach!
Och, Mały. Mały! Nie możesz jej po prostu zostawić w spokoju? Eee. Ej, Mały!
Hej, pszczoło! Gdzie jesteś? Hmm? Hmm.
Słyszę ją. Gdzie jesteś, pszczoło? Gdzie? Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? A, pszczoła, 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 pszczoła!
To nie żadna pszczoła, tylko elektryczna szczoteczka do zębów, którą upuściłam. Nie musisz się bać.
Nie boję się pszczół, Grojda. Ani szczoteczek. Ja tylko chcę znaleźć pszczołę, która przyleciała nam do domu.
Cóż, widziałam pszczołę dosłownie przed chwilą. Poleciała tam, w stronę stawu.
Aha!
Ech, ach, tutaj jesteś.
Chodź, Duży. Idziemy nad staw. To będzie ostateczna rozgrywka z pszczołą.
Okej, nadstaw. Ech. Pewnie przeleciała na drugą stronę stawu, Mały.
W takim razie możemy zrobić tylko jedno.
Iść do domu?
Nie! Wypływamy! Natychmiast!
Oczywiście.
Okej. No chodź, Duży! Marnujemy czas!
Mały, a nie możemy po prostu przejść naokoło stawu?
To jest właśnie to, czego pszczoła najbardziej od nas się spodziewa. Jeśli popłyniemy łodzią, weźmiemy ją z zaskoczenia.
Wow, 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 Mały, Mały, nigdzie nie popłyniesz, zanim nie poznasz stu siedemdziesięciu czterech zasad bezpieczeństwa na łodzi.
stu siedemdziesięciu czterech?
A więc zasada numer jeden, Mały. Zawsze miej na sobie kapok. Bardzo proszę. I zasada numer dwa. O, ten jest mój. Nigdy nie wykonuj gwałtownych ruchów na łodzi, bo to może wystraszyć innych pasażerów i łódź może się przewrócić, a my chyba tego nie chcemy. Oczywiście, że nie.
Nie, tego byśmy nie chcieli. Ale wiesz, czego chcemy, Duży? Chcemy w końcu wypłynąć!
Dobra, tylko założę kapok. E, e.
Lewy fokaszot luz!
Fokaszot?
Przeczytaj w instrukcji!
Nie wiem, czy to się nazywa...
I klaruj cumę!
Okej.
I... M... E, e.
Żagle w górę.
Tak! Dobra! Złapię tę pszczołę, choćby to miała być moja ostatnia godzina! Uwaga wszyscy z drogi! Rozglądam wszędzie się! Zajrzę do wiadra na górze, aby pszczółko znaleźć się!
Bo nie boję się ciebie. Zdecydowałem, że w każdy zakamarek spojrzę. Zanim skończę, na pewno zrozumiem, że pszczoły nie rządzą mną.
To tylko pszczoła, Mały.
Ale z charakterkiem Duży. W każdym słoju daleko czy nie, owada znajdę od razu. Bo nie spocznę, póki nie złapię, nie dorwę cię. Bo nie boję się ciebie. Zdecydowałem, że w każdy zakamarek spojrzę. Zanim skończę, na pewno zrozumiem, że pszczoły nie rządzą mną. Tak!
Hmm.
Chwila, moment. Stoimy w miejscu.
No, czekamy na wiatr.
O, nie mogę uwierzyć. Eee, dlaczego nigdy nie ma wiatru? Kiedy go potrzebujesz? To nie fair. Po prostu nie fair. O, niezły pomysł, Duży. Tak, i raz, i dwa. O rany, ależ będzie zaskoczona, jak mnie zobaczy. Tak się robi z pszczołami, Duży. Zaskakuje się je, a potem okłada rakietą tenisową.
Nie, Mały, tak się nie robi z pszczołami. Widzisz, pszczoły się tobą nie interesują. Interesują się kwiatami, więc lepiej zostawić je w spokoju. A?
Ahoj, tam jest!
Gdzie?
O, a, a,
O! O! Mały! Mały! Mały!
a, chodź tu, pszczoło. No chodź, podleć tu.
Mały! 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 Łamiesz zasadę numer dwa i zasadę numer pięć i numer dwadzieścia trzy!
No chodź, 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 chodź tu.
Mały, mały! Nie, nie! Ma, ma, mały, mały! Nie, ma, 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 mały, nie, nie, nie!
Duży! Duży, gdzie jesteś? O nie, jestem stracony. Odpłynąłem kilometry od brzegu i nie mam jak wrócić. Gdzie jest Duży? Pszczoła musiała go dorwać. Albo porwała go ogromna kałamarnica, bo zdecydowanie widzę tam na dole ogromną niebieską kałamarnicę.
O, Duży, czy mi kiedykolwiek wybaczysz?
Oczywiście, że ci wybaczę, Mały.
Duży, uciekłeś olbrzymiej kałamarnicy!
Mały, dobra, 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 machaj, machaj nogami, o tak, dobrze, dobrze, dawaj, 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 o, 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 mam cię. <laughs> A o jakiej kałamarnicy mówiłeś, Mały?
Pszczoła! Pszczoła, dawaj ją, pszczoła!
Mały, ma, mały, nie, nie, ma, mały, ma, ma, mały, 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 odłóż tę rakietę.
A, dawaj, pszczoła! O, a, pszczoła!
Odłóż rakietę.
Ech.
I teraz choć raz poobserwujmy ją. Zobaczmy, co robi, widzisz? Lata od kwiatka do kwiatka i zbiera nektar. Tak właśnie robi miód.
Co? Pszczoły robią miód?
O, nie tylko. Te kwiatki na drzewie zamieniają się w jabłka, bo odwiedziły je pszczoły. Więc naprawdę powinieneś zostawić je w spokoju, bo bez nich nie mielibyśmy owoców czy miodu.
Wow! E, cześć, pszczoło. E, lubię twój miód i owoce. Nie mogę bez nich żyć. Więc tak trzymaj. Wow! Chyba miałeś rację, Duży. Jak nie będziesz ich zaczepiać, to one też zostawią cię w spokoju.
Tak.
No. Dobra, Duży, to teraz wypływamy.
Co? Po co?
No, może i pszczoły są w porządku, ale na dole stawu wciąż siedzi ogromna kałamarnica, która sama się prosi o ostateczną rozgrywkę.
Nie ma żadnej gigantycznej kałamarnicy w naszym stawie.
Więc kto przewrócił naszą łódkę, co? Powiedz mi.
Ty ją przewróciłeś.
Dobra, muszę znaleźć moją rakietę.
Nie szukasz żadnej rakiety. Nie będziesz walczył z kałamarnicą.
Owszem, szukam.
Nie będziesz z nią walczył.
Siedzisz na mojej rakiecie?
Możliwe, ale nie wstaję.